Podczas posiedzenia Świętokrzyskiej Rady Innowacji w dniu 16 maja bieżącego roku odbyło się uroczyste wręczenie nagród laureatom szczebla wojewódzkiego Olimpiady Innowacji Technicznych oraz studentom, laureatom regionalnym konkursu Studencki Nobel 2011. Uroczystość została zorganizowana przez Biuro Innowacji w ramach Świętokrzyskiego Systemu Innowacji. Celem wydarzenia było promowanie aktywnych postaw młodych mieszkańców województwa świętokrzyskiego. Nagrody wręczyli Jan Maćkowiak, członek zarządu województwa świętokrzyskiego, Beata Oczkowicz, wicewojewoda świętokrzyski oraz Małgorzata Muzoł, świętokrzyski kurator oświaty. Głównym celem organizacji Olimpiady Innowacji Technicznych jest zachęcenie młodzieży szkół ponadgimnazjalnych do podejmowania prac nadobowiązkowych o charakterze badawczym, usprawniającym, technologicznym bądź konstrukcyjnym. Organizatorem olimpiady jest Polski Związek Stowarzyszeń Wynalazców i Racjonalizatorów, który na szczeblu regionalnym jest reprezentowany przez Wojewódzki Ośrodek Techniki i Wynalazczości w Kielcach. Podczas spotkania nagrodzono również laureatów szczebla regionalnego w konkursie Studencki Nobel 2011 organizowany przez Niezależne Zrzeszenie Studentów.
Konkurs nazywa się Studencki Nobel. W tym roku jest to trzecia edycja Studenckiego Nobla. Na uczelniach w całej Polsce wybierani są najlepsi studenci. Brane pod uwagę są ich wyniki w nauce, ich znajomość języków, wszystkie certyfikaty, które dostali, wszystkie miejsca w konkursach, jakie zajęli, również to, jak się udzielają poza samymi studiami, czyli udziały w różnych wydarzeniach kulturalnych, akcjach charytatywnych, wydarzeniach artystycznych, sportowych, działalność w mediach. Dalej przechodzą do etapu ogólnopolskiego, gdzie już ci najlepsi są poddawani jeszcze raz pod ocenę i jest wybierany ten najlepszy z najlepszych studentów w całej Polsce.
Misją ogólnopolskiego konkursu jest promowanie i nagradzanie najzdolniejszych studentów, których działalność naukowa i społeczna stanowi godny przykład dla całego środowiska akademickiego. Intencją organizatorów jest zwiększanie motywacji do poszerzania horyzontów naukowych i biznesowych środowiska akademickiego.
Jeżeli chodzi o działalność naukową, to jestem przewodniczącym Koła Naukowego Młodych Prawników Per Aspera ad Astra, które od początku funkcjonowania Wydziału Prawa inicjowałem, założyłem to koło i praktycznie koordynuję jego działalność pod względem merytorycznym i organizacyjnym. Jestem teraz od niedawna przewodniczącym Studenckiej Poradni Prawnej, która działa właśnie na Wydziale Prawa Wyższej Szkoły Ekonomii i Prawa. Udzielamy tam nieodpłatnych porad prawnych osobom, które zgłoszą się do nas z zakresu prawa karnego, cywilnego, administracyjnego oraz prawa pracy. Jestem tegorocznym stypendystą ministra nauki i szkolnictwa wyższego za wybitne osiągnięcia naukowe, autorem kilkunastu publikacji naukowych, Prelegentem kilkunastu konferencji międzynarodowych, ale także ogólnopolskich, uczestnikiem kilkudziesięciu szkoleń tematycznych, finalistą właśnie międzynarodowego konkursu Student Roku Kreatywności, finalistą ogólnopolskiego konkursu Law Games 2010. No i ostatnio zostałem wyróżniony w takim ogólnopolskim konkursie na najlepszy esej z zakresu języka prawnego i prawniczego Język Uwagi, organizowane przez Międzywydziałowe Koło Lingua Iuris Uniwersytetu Warszawskiego.